Mateusz, dzisiaj zaliczyłeś debiut w pierwszej lidze, ale ten wynik nie, nastra- nie nastraja optymizmem kibiców G K S-u Bełchatów.
No nie, jesteśmy zniesmaczeni tym wynikiem. Powinniśmy tutaj wygrać, jest to nasze boisko. No, trudno, nie udało się, ale no naprawdę myślę, że na następnym meczu ten, zdobędziemy trzy punkty i będziemy zdobywać je dalej.
Wiedziałeś przed meczem, że trener da ci dzisiaj szansę? Był jakiś stres, jak wchodziłeś na boisko?
Tak, Marcin wczoraj dostał kontuzji i była szansa, że wyjdę od początku, bo młodzieżowiec wypadł i stworzyła się szansa. No nie dostałem tej szansy od początku, ale cieszę się, że dostałem tą piętnaście minut. Trochę wybiegałem, zadebiutowałem, cieszę się bardzo, że trener mi zaufał. Mam nadzieję, że nie zburzę tego zaufania i w następnym meczu też dostanę szansę.
Puszcza Niepołomice, Okocimski Brzesko to raczej kandydaci do spadku. Widać po dzisiejszym meczu, że e, ta ekstraklasa wcale nie będzie tak łatwo do zdobycia.
No nie, no ten wcześniejszy mecz z, z Puszczą też pokazał, że no niestety ta liga nie będzie taka łatwa, jak sobie wszyscy myśleli.
E, były dwa mecze, dwa mecze w Bełchatowie na dość dobrze przygotowanej murawie. Na wyjazdach raczej tak dobrych boisk spodziewać się nie należy. To jak będzie wyglądała ta gra G K S-u? Próbujecie grać techniczną piłkę, a widać, że w pierwszej lidze to się nie sprawdza.
Właśnie pierwsza liga jest taka specyficzna, bo tutaj jest bardziej gra siłowa, dużo walki, determinacji, ciężko jest pograć piłką. No tutaj raz było widać właśnie, że my jesteśmy takim zespołem bardziej, który gra piłką, a ciężko było nam jakieś akcje rozwinąć, kilka podań nie mogliśmy wymienić. Nie wiem, nie wiem czym to spowodowane jest. Myślę, że y, będziemy pracować nad tym na odprawach i myślę, że będzie lepiej w następnym meczu.
jeden zero z Puszczą, strzeliście bramkę z Okocimskim i wyglądało to tak, jakby ten wynik już was satysfakcjonował, a już niejednokrotnie, czy w pierwszej lidze, czy w Ekstraklasie było widać, że taka gra do niczego dobrego nie prowadzi.
No niestety właśnie strzeliliśmy tą bramkę i trochę przysiedliśmy na swojej połowie, czekaliśmy na nich. Niestety no, zabrakło koncentracji do końca i straciliśmy pod koniec głupią bramkę i niestety zremisowaliśmy.